Lele Shalom Adonai, Adonai. Rozważamy w czasie spotkania kolejne słowa wyznania wiary, skład apostolski, czyli pierwsze wyznanie wiary chrześcijańskiej, katolickiej. Nasza wiara opiera się na wierze apostołów, na wyznaniu świętego Piotra. Ty jesteś Mesjasz, Syn Boga żywego. Ty jesteś nasz Zbawiciel, nasz Bóg. Dlatego dobrze jest wierzyć, w co wierzyli apostołowie, bo to jest dla nas godne i zbawienne. Godne wiary. Zbawienne, bo kiedy wierzymy to, co głosili apostołowie, to przyczynia się do naszego zbawienia. Miesiąc temu były słowa tego składu apostolskiego rozważane: wierzę w grzechów odpuszczenie. Teraz wierzę w ciała zmartwychwstanie. Pan Jezus obiecał, że wszyscy zmartwychwstaną. Jedni do życia wiecznego, do życia w chwale Bożej, a inni ku zgubie, ku potępieniu. A więc wszyscy ludzie otrzymają po śmierci ciała. Czyli aby otrzymać łaskę zmartwychwstania, trzeba umrzeć. Ciało, można powiedzieć, odpadnie od, od duszy. Najważniejsza jest dusza. Nie możemy żyć według ciała, bo to prowadzi do śmierci, do zguby, ale według Ducha Świętego tym ma się kierować dusza każdego z nas. Co chce Bóg? Co chce Duch Święty? Pan obiecał, że ci, którzy będą po prawej Jego stronie w dniu sądu, czyli owce wierne Jemu, usłyszą słowa: błogosławieni Ojca mojego, weźcie posiadanie królestwo przygotowane przez Ojca dla was, przed założeniem świata, przed stworzeniem świata. Pan Jezus nazwie ich błogosławionymi. Królestwo jest przygotowane. Królestwo Ojca. I mają je wziąć w posiadanie dzieci Ojca. Nazwani tak dzięki temu, że przyjęli Jezusa, umiłowanego, jednorodzonego, pierworodnego Syna Boga Ojca. Żyjąc nauką Pana Jezusa, żyją nauką Ojca.
Wypełniając to, co chce Ojciec, bądź wola Twoja, Ojcze, pełnią to, co Bogu się podoba. Dlatego zasługują na to, żeby przechodząc przez różne utrapienia życia, wejść na końcu po zmartwychwstaniu ciał do chwały Ojca. O tym szczególnie będę mówił jeszcze za miesiąc, ale zmartwychwstanie ciała. Nasze ciała będą nieśmiertelne, niezniszczalne. Ci, którzy będą w chwale Bożej, nie będą doświadczać nigdy bólu, cierpienia i łez. Ciało będzie podobne do ciała Pana Jezusa, do ciała Maryi. Ciało uwielbione, tak można je nazwać. Ciało, w którym Bóg będzie uwielbiony, obecny. Będziemy Jego świątynią, a jednocześnie będziemy w Nim, w Jego sercu, w Jego królestwie, w Trójcy Świętej, w sercu Boga Ojca, przez Pana Jezusa, w Duchu Świętym. Niestety ci, którzy są kozłami po lewej stronie, usłyszą straszne słowo, że są przeklęci, że niech idą ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Ich ciała będą też wieczne, ale będą nieustannie gniły, rozkładały się, poddane różnej męce piekielnej. To będzie straszne. Będą wyglądać jak upiory, jak przerażające bestie w swoich zmartwychwstałych ciałach. Ale wróćmy do tego, co dotyczy zmartwychwstania umarłych do życia wiecznego. A więc będziemy podobni do Pana. To zależy też, jaka będzie postawa wpierw duszy na ziemi. Jeżeli dusza była wierna Bogu, upodobniała się do Pana Jezusa, to ciało po zmartwychwstaniu będzie też podobne do Pana. Więc wszystko zależy od życia duchowego, od życia, które chcemy ofiarować Panu Bogu. Wierzę w zmartwychwstanie ciała, czyli wierzę w to, że Chrystus zmartwychwstał. On pierwszy zmartwychwstał. On zmartwychwstał dzięki miłosierdziu Ojca, dzięki woli Ojca, wskrzeszony po śmierci swojej mocą Ducha Świętego. I apostołowie, Maryja, niewiasty i pierwsi chrześcijanie wierzyli w to bardzo mocno. To było bardzo podkreślane, że Jezus zmartwychwstał. Niektórzy śmieli się, szydzili, bluźnili, że głoszą jakiegoś Jezusa, który niby żyje, kpiąc sobie z tego, że niby powstał z martwych. Takie śmieszne, takie głupie. Tacy głupi ludzie wierzą, że zmartwychwstał jakiś człowiek.
A my wierzymy w to bardzo mocno. Trzeba, żeby ta wiara była jeszcze większa. Nie tylko w okresie zmartwychwstania wielkanocnym, kiedy to szczególnie Kościół ogłasza, ale także i teraz. Pan jest moim zmartwychwstaniem i życiem. Ja też wierzę, że zmartwychwstanę, bo Pan powiedział, kto wierzy we mnie, nie umrze na wieki. A więc wierzymy w to, że Pan nie tylko daje życie naszym duszom, ale da łaskę zmartwychwstania do życia, kiedy dusza połączy się po zmartwychwstaniu ciała właśnie z ciałem. Będziemy na nowo e, połączeni z ciałem, ale ciałem, które będzie święte, będzie czyste, będzie piękne. Więc trochę nas to smuci, że jednak te ciała nasze, które mamy teraz, niestety umrą. Z drugiej strony powinno nas to radować, bo przecież ile jest różnych udręk, utrapień związanych z ciałem, z życiem na tej ziemi, ile różnych dolegliwości, chorób, nieszczęść, wypadków, ile problemów mamy z naszym ciałem. Ciało, które obciąża, które przeszkadza wznosić się duszy ku niebu. E, trzeba więc mieć odpowiedni stosunek do ciała, dziękując Panu Bogu, że mamy nasze, tak, ciała, że stworzył nasze dusze, że mamy ciała, e, ale wyrzekamy się pożądliwości serca, oczu, ciała, pychy żywota. Wyrzekamy się tego wszystkiego, co cielesne, grzeszne, złe, co prowadzi do śmierci duchowej. Więc spodziewajmy się tego, co głosi Kościół. Są trzy rzeczy ostateczne: śmierć, sąd Boży, niebo albo piekło. To miejmy też na uwadze, nie żeby się bać, nie żeby e, tylko być na tym skupionym, ale trzeba to mieć w pamięci. Tak, umrę, będę osądzony przez miłosiernego Boga i sprawiedliwego, ale wierzę, że Bóg obdarzy mnie życiem wiecznym, moją duszę i po zmartwychwstaniu ciała także moje ciało. Wierzę w ciała zmartwychwstanie.